Leżą.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Leży jeden policjant.
Wchodzi od boku, od boku, od boku.
Wchodzą, wchodzą. Leży, leży jeden.
Nice.
Od prawej.
Wjeżdżają, wjeżdżają. Leży trzech.
Nice. Od boku jeszcze.
O kurde, Małpa leży.
Małpa padł.
Leży trzech.
Halo, Nero, żyjesz? Żyjesz?
Żyje.
Od boku.
O.
Dobrze.
Jeden drugi padł.
Leży jeden.
Nice, ostatni albo dwóch jeszcze.
Leży.
Wszyscy?
Leży wszyscy.
Wszyscy?
Zobacz, zobacz, chyba wszyscy.